Andrzej Supron, prezes Polskiego Związku Zapaśniczego, legenda polskich zapasów. Panie Andrzeju, panie prezesie, jak pan ocenia poziom sportowy tej rzeszowskiej imprezy?
Ja powiem szczerze, że w zeszłym roku zapadła taka decyzja, żeby przyznać Mistrzostwa Polski temu trochę zapomnianemu okręgowi, który stanowił kiedyś, no, można by powiedzieć, trzon polskich zapasów, zwłaszcza w stylu wolnym, wspaniałe nazwiska, medaliści olimpijscy. I to okazuje się, że był bardzo dobry ruch, świetne posunięcie. Okazało się, że zorganizowali nie tylko w sposób efektowny, prawda, ale i również pod względem sportowym rzeczywiście one się sprawdzają. Widzimy walki na wysokim poziomie, bardzo zacięte pojedynki, świetne połączenie zarówno stylu wolnego kobiet, jak i mężczyzn dało taki szerszy obraz tego, co się dzieje w polskich zapasach. No, powiem szczerze, że zapasy w tej chwili kobietami stoją, aczkolwiek honor polskich zapasów, jak i również sportu walki uratował mężczyzna Tadeusz Michalik na ostatnich Igrzyskach Olimpijskich, ale powiem szczerze, że ten rok jest wyjątkowy dla polskich zapasów. Zdobyliśmy już do tej pory 32 medale na Mistrzostwach Europy, Świata i Igrzyskach Olimpijskich we wszystkich grupach wiekowych, a jeszcze mamy Mistrzostwa Świata, więc ten wynik może się zwiększyć. Nasza pozycja w tej chwili w polskim sporcie olimpijskim stanowi drugą pozycję, więc powolutku zapasy się zaczynają odradzać, ale właśnie, jeżeli tego rodzaju właśnie będą zawody, gdzie będzie to pokazane w sposób efektowny również, nie tylko efektywny, ale i efektowny. W tej chwili widowiska sportowe muszą stanowić no, coś dodatkowego, oprócz tego, co się dzieje na samej macie, prawda, czy na parkiecie. I jeszcze ta oprawa, to show, te światła, ta muzyka, to powoduje, że zwraca uwagę, a same wyniki są jakby kwintesencją tego całego przedstawienia.
Czy widzi pan wśród występujących na tych mistrzostwach zawodników i zawodniczek ludzi, którzy mają potencjał, żeby pójść w pana ślady?
<laughs> Jest pan bardzo miły. Zresztą powiem szczerze, organizatorzy mnie zaskoczyli dzisiaj, no, wręczyli mi kwiaty z okazji jubileuszu. Ja sam o tym nie wiedziałem, ale jest to fakt, że 50 lat temu, równo 50 lat temu, tu właśnie w Rzeszowie zdobyłem swój pierwszy medal mistrzostw, złoty medal Mistrzostw Polski w seniorach. I tak się...
Czyli mamy fantastyczny powrót do naszego miasta.
Zdecydowanie tak. No powiem szczerze, nawet nie wiedziałem o tym, ale tak się sympatycznie złożyło. Jeżeli chodzi o zawodników, no oczywiście tu są medaliści Mistrzostw Europy, Mistrzostw Świata, tu są medalistki Mistrzostw Europy, Mistrzostw Świata. W związku z tym to jest ogromny potencjał na kolejne zawody mistrzowskie typu Mistrzostwa Europy, Świata, no i Igrzyska Olimpijskie, jako że wiemy, że ten rok skrócił okres oczekiwania, więc do Paryża jest niedaleko. Miejscowi mają no, swoją perełkę Kościółka, który dzisiaj stoczy z pewnością bardzo zacięty bój z Baranem, który tak, o tytuł mistrza, a tam znowu też utytułowany chłopak, medalista Mistrzostw Europy, prawda, również świata, więc czeka nas naprawdę świetna, jak to się mówi, walka wieczoru.
O tytuł mistrzostwa.
Bardzo dziękuję za rozmowę i mam nadzieję, że zapasy w Polsce będą się rozwijać zgodnie z pana zapowiedziami.
Ja jestem przekonany, dlatego że tak się składa, że również Stal Rzeszów dołączył do powstałej właśnie ligi, zawodowej ligi zapaśniczej, Polskiej Ligi Zapaśniczej, więc te emocje będą jeszcze większe, bo wiemy, że rozgrywki drużynowe są najbardziej emocjonujące, bo to jest mój klub, a to jest nie mój klub, to jest moje miasto, nie. Więc tych emocji dla Was będzie jeszcze więcej.
Serdecznie dziękuję.
Również.